Mówię cicho!
Cześć, z tej strony Buugi, a dzisiaj nagramy bez skrzyń, bez rzutów, bez lam. No i bez... no i co, bez czego? A właśnie, z nami jest Bartosz.
No i tylko tyle. Ja jestem. Ja jestem.
Od pojemniki z amunicją możemy.
No, możemy.
No i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek na tym kanale. To będzie więcej takich filmików z Bartoszem. Dobra, to gdzie lecimy?
No.
To musi być przemyślane.
Co? Al...
Ale tam jest bardzo...
Albo nie.
Tam jedynie opłaca się...
Ja bym tu poleciał. Na roboty, na roboty! Bym poleciał tam. Lecimy tam?
No tak.
Dawaj.
Muszę... Tam jedynie na Karkołomie się opłaca latać, bo jest dużo skrzyń.
I dużo metalu. Byśmy wyszli. Z dużą ilością metalu.
No tak.
Chyba tak się mówi.
No chyba tak. Ej, a jak rozwalimy pod skrzynką?
Nie, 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 nie.
<laughs> Nie no, nie, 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 wiem, wiem, wiem.
Nie. Tak teraz myślę takie, o, tam będzie skrzynka, wezmę sobie i takie, a, no. No. Idziemy na górę na jednego robota w dwójkę?
No, no, dobra. Dobra, dobra, dobry pomysł.
No, ja wiem, że jestem mądry.
Ej, dawno nie było odcinka z Battle Royale chyba.
Tu jest y, jakaś broń. Tu mam pompę.
Tu jest... Tu, bierz ją.
Leży.
Wiem, wiem, wiem.
Masz tu pompę.
Ha, mam snajperkę.
No i dobrze. Tam masz pompę.
Ty, to już nie jest tak źle. Ja chodzę snajperką. Będę robił no-scope'y. To leżało chyba. No tak, to leżało na ziemi, Famas.
No. I te skrzynki ro od robotów nie możemy brać.
Nie możemy?
Ja nie pro... Nic nie mam.
A ja sobie myślę, ej, rozwaliłeś skrzynkę, nie możemy nic podnieść z niej.
Jaką skrzynkę?
E, tu wybuchła.
A tak, to nie. Dobra.
Ej, daj mi ten amunicję do, do tego, do Famasa.
Nic nie wziąłem. Mam sześćdziesiąt sześć, tylko dam ci dwadzieścia, dziewiętnaście.
Mam... Dobra, będę...
Może bo dobijajmy ich.
O, będę miał kaszkę.
No, dam ci kałaszka.
A, zabrałeś mi, dobra.
Nie, to dam ci, tylko y, to jest już z tych. A jak będziemy mieć? Nie, dobra, leczenie będziemy mieć z sypów, dobra. Już nie widzimy, jak będziemy mieć leczenie.
Budować się możemy. Trzeba zapamiętać.
No tak. E, możemy macy sobie pofarmić.
Dobra, nikogo nie ma do dobicia. Tu masz... Czy ci wziąć? Wezmę ci. Nie. To dawaj tam lecimy.
Ja bym sobie macy nazbierał, bo ja mam dziewiętnaście.
To tam! Lecimy, ja mam zero. Że inaczej. O, dobra, mam bandaże już mam.
A lecimy! A! Dobra, dawaj. No ja zaznaczę nam strefę.
Ej, to był typ. To jest ze skrzynki? No bo to typ tak jakby. Ej, poczekaj.
Kto, ej, kto się to... Ej, niebieska pompa!
Wiem, zauważyłem to. Nie wiem, dlaczego to typ nie wziął.
Ej, takiej... I jeszcze do mnie. Ej, poczekaj! Nie no.
Typów nie widzę. A ty w ogóle straciłeś kewa.
Ja też nie.
Y, życie, nie kewa.
Jak?
No jak? Przecież masz, nie masz so, fulla.
A to pójdę po ten, a, y, no, wiesz o co chodzi.
Ognisko.
No. Muszę, musimy chodzić razem, bo potem widzowie powiem, powiedzą, e, ale ty nie chodziłeś ko niego, on oszukiwał.
No, no a czemu nie? Y, tam jest pompa. Y, tu masz y, jedzenie.
Nie jestem głodny. Tu mam ammo. To jakaś zielona pompa. O, małe potki mam. Jest kozak.
Weź, sobie wypij. Bandażownicę mam. Tam jest bandażownica.
Bez kitu.
Zobacz. Tutaj na tym.
Ja mam tu apteczkę, zamiast pistoletu biorę. Przynajmniej możemy z amunicją.
Już cię mogę uleczyć. Chodź.
Dzięki. Ej, ale jednak fajne rzeczy leczą. O właśnie, leżą, o.
O po to dzięki.
O i napiszcie w komentarzu, czy wy robicie wyzwania na ten, na białego Deadpoola, bo na razie mi się nie chce. Czy, czy ogólnie mi się nie chce. Piszcie jak wam. A ci się chciało... Ej, no słyszę.
Nie, ja nie robię. Mi się nie podoba skin Deadpoola. Ale chyba zrobię tak, żeby mieć skin.
Ale nie, yy, białego.
Nie, w ogóle.
A ja słyszałam tak jakby parasolkę, nie wiem.
Nie, ja nic nie strzelam.
To może jabłka spadają.
No może...
Masz dużo maców?
czterysta czterdzieści pięć.
czterysta. No ja mam pięćset.
Ale mi chodzi drewna.
No tak. Ja mam sześćset prawie.
Ja sobie amunicję tak zbieram. Czyli tym bardziej, że mam kałaszka, to nie potrzebuję tak dużo, bo to jest kałaszek raczej taki do pestkowania. Ej, możemy zaraz iść do strefy.
<laughs> Zaraz czy teraz? Ja mam pomysł. Ty już idź, a ja lecę se... Lecę. Idę se po...
Dobra.
Yy, o, ej, znalazłem poty.
Helkę. Serio?
No.
To już idź po helkę. C cztery mam.
Spoko.
Czyli nie biorę.
Po co? Dlaczego nie bierzesz?
Albo w sumie wezmę, bo... Ale mi kusiło otworzyć tą skrzynkę. Ha.
To możesz, chyba możesz otworzyć, ale nie bierzesz z niej lutu.
W końcu jestem diabłem.
Albo nie wiem.
No.
Jezus. Jeszcze ten śmiech. He, he.
Dobra, biorę C cztery, bo nie miejsc.
Dobra, bo strefa już.
No.
Kurde, mnie obi- obije strefa, zanim, bo zanim... A nie, dobra.
Mam, mam launchpada.
Po co nam launchpad?
Nie wiem, ale leżało.
E, coś tu jest na górze. Nie, to jest mały pistolet. E, biorę poty, sorry.
Dobra. Ej, C cztery...
Aha, spadłem z wysokości.
C, C cztery czy to?
E, to.
To zostawię C cztery, bo są fioletowe.
Kto cię zbił? A nie, nie.
No.
Widziałem, że miałeś mniej, ale dobra.
Dobra. Na razie jest dobrze.
Na razie ty...
Ej, i tak o, będziemy robić jedną próbę, żeby...
No. Ktoś strzela.
Skąd?
Na S E. S E.
Ej, schódź niżej. Przecież tak latasz, nigdy nie wtrafię w niego.
No ale żeby oni nas nie trafili. Oberwał. Dawaj, lecimy dalej.
Leży głowa!
<laughs> Dobra, idziemy.
Idziemy tam?
No. Wiesz.
Bo gościu strzelał do strefy. Znaczy nie do strefy, no wiesz o co chodzi. A ty tu idziesz.
dwadzieścia cztery. Giną w strefie.
Tam, tam jest kolejny, którego zabiję zaraz. Z heavy.
O nie, no nie trafiłem.
Na N W jest.
Wiem, wiem, wiem.
Oberwał, nie ma kewa. Pff, za długo.
Leży.
Dobra.
A skąd dostałeś?
Yy, ze strefy na N. Na trzydzieści.
N. Nagrywamy raczej yy, druga próba?
No. Co to było?
Znaczy, znaczy ja nie miałem pełne H P, może dlatego.
A. A nie, on miał heavy. Może da...
Tak.
No. No.
Ej, ale ja muszę to... To było taka scena.
A, i piszcie, piszcie, czy chcecie Minecrafta.
<laughs> No piszcie, ale mówiłem w C S-ie, którego jeszcze nie wrzuciłem, bo wiecie, tak jest, yy, że macie, że macie powiedzieć, napisać, że powiedzmy nawet ciebie, no wiecie, no pytam się nawet ciebie, Bartosz, czy mam powiedzmy jakiś dom zbudować, czy co, co tam się robi?
<laughs> Wiecie, tak jest. Że macie... No.
Czy jakiś, czy jakiś Bedwars, czy co?
<laughs> Nie no, zwy, zwykły survival.
Ha, domek se zbuduję.
Taki na początku dostajemy, no. No.
Chyba że ten, chyba że zacznę wyspę, co tam się różne rzeczy robi.
<laughs> Jest, typ leży, leży typ.
Skyland, albo tak o. Ej, ale muszę to wrzucić, bo...
Oberwał, leży drugi. Dawaj po mięśniaka.
Dobra, muszę. Nie no, ale...
Ale o kurczę, co my zrobiliśmy? To będzie z miliard osób.
To lecimy na zalew?
Jest, dobra, dawaj na zalew, na nasze domki są zbyt daleko.
No.
Nasz, dawaj tu. A nie, chyba nikt nie leci. Na... Nie, dobra, lecę, lecę.
Lecą, lecą.
Tam ja dolecę na skrzynkę, ale nie możemy ją wziąć. Tu jest broń.
Właśnie! Zapomniałem. Znaczy nie otwierałem, ale...
Mam broń.
O nie, gdzie ja poleciałem? O nie, tu jest P M. Muszę tam iść na górę. O, mam pompę! O, M-kę będę miał.
Żyjesz?
No ja żyję, żyję.
A, ja się schowam w śmietniku może. Mam tu typów.
Żyję. I to jeszcze jak? Mam pompę dla ciebie.
Dobra, bo obrywam. Kurczę mać.
O nie! Jak on mnie tak szybko zabił? Ej, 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 to do trzech razy sztuka.
<laughs> Wypieplaję. No, teraz wygrywamy. Jeszcze chyba na ten, na nagraniu w ogóle nie wygraliśmy ani razu.
No. To nie jest tak, że my nie mamy lotni. No mamy lotni. Ej, co najlepsze, że lotnię zdobyłem w pierwszej grze.
No.
Bo na, począ- na początku byli tacy bambicy.
Serio? Ambicy, <laughs> bambole.
Bambicy. Cicho, polszczyzna. Napiszcie, jak wam jest w domu na kwarantannie od jeden do dziesięciu. Wiem, że większość osób napisze dziesięć, ale ja chcę do szkoły.
<laughs> X D. W ogóle tak gdzieś z, z miesiąc już, no, w domu siedzimy.
No. No, widać po levelu, y, widać no, y, po naszej nauce. Siedzimy i się tylko uczymy.
No.
No, level wchodzi.
No.
Mi się wydaje, że może do czerwca, bo z tego, co wyczytałem, nie ja, Bartosz, <laughs> nieważne, to będzie do czerwca.
No.
I w sumie, nie no, źle, bo ja chciałem od razu kupić nowy karnet, ale nieważne. Ej, no właśnie, jak mi dodajecie do znajomych, napiszcie hashtag coś, bo nie wiem, czy to wy, czy nie wy, bo ostatnio w ogóle, ostatnio, skąd mogli mnie dodawać, jak nie z tego?
Swój nick.
Marcinek, ej, <clears throat> jak ktoś grał na moim komputerze, kuzyn, to na parzankę grały bez tego, żebym, o nie, co ja zaznaczyłem.
No. <laughs>
Co ty zaznaczyłaś?
Platforma, tam są roboty.
Nie, ona nie, ona jest zepsuta, dawaj na żywe.
Żywe, a nie żywo?
Dobra. Ej, ja nie lubię. Możemy na, no, wiecie.
A jak, ej, a jak ktoś otworzy skrzynkę, to możemy po nim brać, czy nie?
Nie, no nie, no chyba nie. Tak.
Dobra, ja lecę po mam skrzynkę, idę po nią.
Otwórz skrzynkę.
Idę po skrzynkę.
Ej, ale masz nie iść, nie można.
No wiem, <laughs> jestem tu typy. O, gdzie mam iść?
Ja lecę.
Idę z sobą.
Ja, ja lecę od dołu, bo od dołu zawsze jest jakaś broń. Tylko teraz zamiast broni dostałem potki. Nie no, bardzo się cieszę, że dostałem potki. A, mam kartony.
<laughs> Niebieska pompa.
Nie.
Daj mi jedną pompę. Dzięki.
Pistolet.
Skrzynka. No i chociaż jest jakaś broń.
Nie no, z kartonów się najlepiej cieszę.
Yy, mam dla ciebie pompę. Mogę ci dać pompę za pistolet, bo ja mam...
Serio?
Albo nie. Dobra, masz, ale daj mi pistolet. Bo ja mam szybką. Yy, wolną mam.
To weź...
Tak średnio mi będzie się...
To ja wezmę wolną, a ty weźmiesz...
Dobra.
Serio się zgodziłeś? No to ja nie umiem grać z
Ale to lepiej ode mnie zwolni.
Bo ty w ogóle nie umiesz grać. Raczej nie, no nie. Nie, to ty umiesz i ja umiem, prawda? Nie to, że my w dwóch nie umiemy bardzo. Ty umiesz bardzo grać.
Tam typ leci.
Ej, to dawaj idziemy ich zabić i weźmiemy ich.
Dobra, ja bym, wiesz co zrobił? Ja bym leciał do... Nie wiem gdzie.
I strefę mam blisko.
Na pewno przecież...
Ej, dawaj idziemy podjeżdżać.
No.
Nie może być...
Nie, dawaj tam.
Nie może być za długi odcinek. Znaczy, no.
Ja, po...
To ja niszczę drzewo od góry.
ja już idę. Ja musiał z jak...
No tam się biją. Ja tam lecę. Mam dla ciebie pistola.
Dzięki, już idę po niego.
Typy. Kici, kici. Na dachu. Ma auga.
Dobra. A tutaj na dachu?
No tutaj na dachu, tutaj.
Dobra, mam...
Znaczy na tym wyższym dachu, na tym wyższym. On ma auga. No, to pierwsza gra chyba nam tylko wyszła. Ale to nie jest tak, że my nagrywamy to dwie godziny. My nagrywamy to za pierwszym razem, bo my wam chcemy po...
Aha, fajnie!
Cicho.
Są...
My wam chcemy pokazać jak, nie tak jak powiedzmy jakiś youtuberzy, że challenge zaliczony to musi być win. My nagrywamy tak jak powiedzmy gramy, a nie.
<laughs> Czyli jak?
Dobra, to co? No czwartej próby nie możemy mieć.
Nie, no co ty. No to Eluwina.
Dobra. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek na tym kanale.
I dzwoneczek.
Będzie więcej takich filmików. Siemaneczko.